Cześć kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Kinia, a dzisiaj otworzymy cały kalendarz adwentowy marki Maybelline. Kalendarz, powiem Wam, jest duży, chyba największy, jaki otwierałam, może, by, może jest wielkości Ritualsa. Jak ktoś nie widział tego odcinka, to serdecznie Was zapraszam. I co, bez przedłużania, będziemy otwierać dzisiaj Maybelline. Jest on sklejony, także trzeba to wszystko rozkleić. Okej, tą kokardkę chyba trzeba zdjąć. Ją trzeba zdjąć, czy jak to jest? Bo przecież to się tak nie da otworzyć. Dobra, udało mi się zdjąć kokardkę i kalendarz prezentuje się tak, jest po prostu przeogromny. Także co, nie przedłużam i lecimy. Otwieramy pierwsze okienko. Dobra, nie mam pomysłu, jak ten kalendarz można nagrać, bo on jest tak duży, także postanowiłam, że będę siedziała tak i po prostu będziemy po kolei wyciągały te okienka. Mamy jedyneczkę, słuchajcie, otwieramy. Mamy pierwszą rzecz, jest to czarny lakier do paznokci. Czy czarny to świąteczny kolor? Słuchajcie, pierwszy raz się spotykam, że czarny to świąteczny kolor. Ej, dobra, to nie jest taki czarny, to jest taki, nie wiem czy to widać, to jest taki wiśniowy. Nie chcę się wyostrzyć. Dobra, to jest taki bardzo ciemny, o burgundy kiss. Nie, nie umiem tego czytać, najgorsze, najgorsze czytanie nazw. Ale dobra, w pierwszym okienku pełnowymiarowy lakier do paznokci. Słuchajcie, kalendarz kosztował mnie dosyć mało, bo ja kalendarz zamówiłam na Zalando i kosztował mnie sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Na Allegro widziałam je za trzy stówy, także no udało mi się naprawdę kupić go w okazjonalnej cenie. Otwieramy dwójeczkę, drugie okienko praktycznie tego samego rozmiaru co pierwsze, tylko tutaj mamy lekkie. Mamy czarną maskarę i chyba to nie jest pełnowymiarowe okienko, tak mi się wydaje, że to nie jest pełnowymiarowe okienko. Otwieram szczoteczkę, wygląda tak. Czy ona będzie malowała na żółto? Widać tutaj takie żółte włoski, ale chyba nie będzie malowała na żółto, chyba będzie na normalne. No ale dobra, w drugim okienku maskara niepełnowymiarowa, taki duży kalendarz, myślałam, że będą rzeczy pełnowymiarowe, ale mamy maskarę. Fajne jest to, że po tym kalendarzu zostają Wam te kartoniki, możecie sobie sami coś powkładać, zrobić kalendarz. Także mega spoko jest zrobiony. A gdzie jest trójeczka? Gdzie jest trójeczka? Jak zwykle nie widzę żadnego okienka. To jest normalne. O, dobra. Mamy coś teraz większego. O, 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 ups. Z tyłu mamy napisy, one są po niemiecku, ale nas one nie interesują. Otwieramy trzecie okienko. Będę Wam teraz tak otwierała. Wy widzicie pierwsi. Cóż to jest? Czy to jest kosmetyczka? Co to jest? Ja obstawiam, że to jest kosmetyczka. Otworzymy. Tak, słuchajcie, jest to taka malutka kosmetyczka Maybelline, spoko, kosmetyczek nigdy nie za dużo. Ja powiem Wam szczerze, kupuję kosmetyczki i cały czas je gubię. Jeżeli kupuję tak o, jeżeli chcę gdzieś wyjechać, to nie mam kosmetyczki. <laughs> Także przyda się. Czwóreczka, czwóreczka. Wydawało mi się, że widziałam gdzieś na górze. Dobra, jest, jest na górze. Mamy czwóreczkę. Otwieramy, znowu będziecie pierwsi widzieli.
Cóż to jest? Czarna folia. O, mamy coś, mamy coś. Boże, co to jest? Słuchajcie, jest to płyn do, do makijażu, ale czy widzicie, jakie to jest mini? Spójrzcie, czy widzicie, jakie to jest mini? To jest mini, mini, naprawdę mini, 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 mini i jeszcze raz mini. No to na pewno chyba jest płyn do demakijażu. Ile to w ogóle ma mililitrów? dwadzieścia pięć mililitrów, słuchajcie. To jest mini, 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 naprawdę mini, mini. Ja nie jestem z tego zadowolona. No naprawdę, nie jestem z tego zadowolona. Takie zapchaj dziurę bym powiedziała. Bo to naprawdę w przeliczeniu to to wyjdzie parę groszy. Złotówka, może dwa. A to nie jest fajne. Dobra, lecimy okienko piąte. Czwarte nie było zbyt fajne. Piąteczkę mamy na dole, musimy ją wyciągnąć. Jest to coś dużego. Mam nadzieję, że nie będzie klapy, tak jak przed chwilą. O Boże! Słuchajcie, jest to pomadka Baby Lips. Ja, jak byłam młodsza, jakoś tak okres podstawówki, piąta, szósta klasa, te pomadki się zbierało. Miało się ich naprawdę mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo i jeszcze raz mnóstwo. Dajcie znać, dziewczyny, jak ktoś jest w moim wieku, czy też mieliście tak, że te pomadki kolekcjonowałyście z koleżankami? Chyba że dalej tak jest, to dajcie koniecznie znać, czy używacie ich, czy lubicie je, czy kolekcjonujecie. No miłe wspomnienia mam z nimi, naprawdę. Ja zawsze chciałam mieć wszystkie i się takie zbierało z dziewczynami. Lecimy do okienka szóstego, w piąteczce fajne wspomnienia, a szóstka, szóstka to Mikołajki, więc musi być coś fajnego. O, no i o to chodzi. Pełnowymiarowa maskara do rzęs to chyba jest. Trochę słabo, że przed chwilą była miniaturka maskary do rzęs, teraz jest pełnowymiarowa, tak, pełnowymiarowa, bardzo ją lubiłam kiedyś. Chyba dalej sobie ją potestuję, bo teraz wyskoczyło mi jakieś uczulenie na tusz do rzęs, w ogóle brwi nie mam też pomalowanych, bo nie wiem, jakieś uczulenia mi wyskakują. Jak zaczęłam używać kosmetyki, których nigdy nie używałam, zaczęłam nagle testować, a ten tusz używałam kiedyś i bardzo go lubiłam, także mam nadzieję, że na niego uczulenie mi nie wyskoczy. Trochę słabo, że w jednym okienku była miniaturka, a w drugim całość. No nie fajnie, mogliby tą miniaturkę czymś zastąpić, skoro gdzieś dalej była całość. Fajne, fajne Mikołajki, powiem, ucieszyłabym się. Dobra, lecimy do siódemki. Jest siedem, też na samym dole. Te okienka się rozwalają. Mamy siódemeczkę, otwieramy. Uwaga, cóż tu mamy? Okej, cóż to jest? To jest chyba szmineczka. Jeżeli to będzie taki odcień fioletowy, to nie będę zadowolona. Kto używa szminki o takim kolorze? Patrzcie. Kto używa szminki o takim odcieniu? Nie jestem z tego zadowolona. Maybelline kalendarz, no na razie mi się nie podoba. No do mało osób będzie taki kolor pasował, tak? Teraz Halloween się zbliża, to można się pomalować, nie wiem, jak na Halloween. A tak? To gdzie w takiej się wyjdzie? Dobra, szukamy ósemki. Troszeczkę mi się tutaj poprzewracały te okienka. Osiem, o dobra. Mamy tutaj też coś malutkiego, chyba najmniejsze okienko, jakie do tej pory otwieraliśmy. Uwaga, uwaga!
Kolejna mini, mini rzecz, ale taka naprawdę mini, mini. Tym razem jest to, wydaje mi się, że baza pod makijaż. Tak, primer. No ale patrzcie, jaki mini, mini. Nawet jeszcze troszeczkę mniejszy. Nie no. To i tak, to i tak po prostu wygrywa. Taki płyn do demakijażu, dwa razy zmyjecie makijaż i już go nie będzie. Baza fajnie można wytestować, no trochę mała, no ale już bardziej się cieszę z tej mini bazy niż z tego mini płynu do demakijażu, naprawdę. Lecimy z okienkiem numer dziewięć. Gdzie jest dziewiątka, dziewiątka, dziewiątka? O, mamy coś większego. Sprawdźmy, co to będzie. Mam nadzieję, że coś fajnego, a nie jakieś mini rzeczy. Mamy dużo papieru. Czy to będzie coś szklanego? U, widzę coś dużego. O! Kolejny pełnowymiarowy produkt. Obstawiam, że jest to rozświetlacz. Tak, jest to rozświetlacz. Zrobimy swatcha, taki złoty bardzo. Widzicie? Jest taki bardzo, bardzo złoty. Robimy swatcha. No, taki nie daje takiego zbyt dużego pigmentu, ale złoty rozświetlacz na plus. Ja bardzo lubię złote rozświetlacze, tym bardziej, że to jest produkt pełnowartościowy. Numer dziesięć, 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 o! Znowu duże okienko, ale jakie leciutkie! Czy tu będzie jakaś masakra? Czemu to jest takie leciutkie? Aha, słuchajcie, takie wielkie okienko. O, takie coś. A ty też oglądasz? Siedzi Michał, słuchajcie, i tak patrzy, no i tylko patrzy, ogląda. Takie duże okienko do takiej małej rzeczy. I co to jest, słuchajcie, co to jest? To jest eyeliner. Okej. Czy da się to rozpakować? No dobra, ale w każdym bądź razie jest to czarny eyeliner. I słuchajcie, to jest chyba też produkt pełnowartościowy. Spoko, eyeliner, eyeliner się zawsze przyda. Tych kartoników naprawdę już tutaj trochę otworzyłam. Numer jedenaście, jesteśmy już w prawie połowie otwierania kalendarza. Kolejne małe okienko i bardzo leciutkie, jakby tutaj był jakiś papier. O, czyżbym powiedziała, żeby nie było nic złego? Jest! Jest pilniczek i to taki mini pilniczek. Fajny, bo nie jest taki zwykły, taki wiecie, tylko taki lepszy.
Chcesz mi dać?
Taki chcesz pilniczek?
No.
O. Numerek jedenaście, mam kupca na niego. Taki mini pilniczek. Nie komentuję, takie rzeczy dla mnie w kalendarzach to jest naprawdę, proszę bardzo, możesz sobie zabrać.
Oddawaj.
Takie rzeczy w kalendarzach adwentowych dla mnie masakra, jeszcze w takich topowych markach. Numerek dwanaście. dwanaście, dwanaście. Otwieramy numerek dwanaście. Słuchajcie, muszę jakąś inną lampę znaleźć, bo ona mi bardzo, bardzo mocno prześwietla. Chyba w końcu mamy coś normalnego i fajnego. Pomadka w sztyfcie o normalnym kolorze. Jak to wygląda? Wygląda, że będzie miał normalny kolor. Dobra. Jest jakiś taki różowy. Robimy swatcha, bo tamta fioletowa to była jakaś masakra. O! Dobra, ta jest już takim o normalniejszym kolorze. Już na pewno podpasuje większej ilości dziewczyn niż fioletowa pomadka, bo tamta to było moim zdaniem wielki bubel. Taka jak najbardziej na tak, pełnowartościowy produkt. Pewnie będzie się podobał, także jest ok. trzynaście, patrzcie jak to wygląda, mi tutaj wszystko spada. Numer trzynaście. Otwieramy, tada! Kolejna pomadka, dwie pomadki pod rząd. Słuchajcie, mam wrażenie, że otwieram Jakieś losowe okienka, dwie pomadki pod rząd, no ale dobra, zobaczymy, jaka ta będzie. To był odcień, bo przepraszam, nie podałam, trzysta siedemdziesiąt sześć, tu mamy sto sześćdziesiąt dwa, dosyć podobne odcienie, spójrzcie, dosyć podobne, ten jest taki bardziej Barbie. Mhm, miałam rację, jest taki bardziej Barbie ten odcień. No, nie wiem, czy to w kamerze widać. Ten, co teraz nim smaruję, jest taki naprawdę Barbie, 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 taki ostry róż. Dla mnie niefajny, nie wiem, nie lubię takich odcieni, dajcie znać, który Wam się bardziej podoba. Ten trzysta siedemdziesiąt sześć czy sto sześćdziesiąt dwa? Dla mnie ten trzysta siedemdziesiąt sześć jest o wiele ładniejszy i będzie pasował większej ilości z nas niż ten. Ale zawsze lepiej niż fioletowy. Numerek czternaście. Jesteśmy już ponad połowie tego kalendarza. Tutaj mamy kolejne leciutkie, to będzie jakiś kolejny pilniczek. O, dobra, dobra, nie jest pilniczek, nie jest pilniczek, jest to jakiś produkt. Co to jest? Tutaj też mamy jakiś eyeliner, słuchajcie, dwa eyelinery? Dobra, mamy. O, dosyć ładny, mięciutki, taki w pełny czarny, nie trzeba robić paru warstw. To jest chyba produkt mini, tak mi się wydaje. No ale eyeliner, ale no kurde, denerwuje mnie to, dwa produkty takie same w kalendarzu. Tak samo były dwa tusze do rzęs, dwa eyelinery. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Numerek piętnasty. Też ten kalendarz właśnie kupiłam za kwotę sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. One też były po trzysta, no ale to raczej były te same kalendarze, bo tak samo wyglądały, tylko po prostu z innych stron internetowych. W numerku piętnaście lakier do paznokci czerwony. Możemy to zaakceptować, no bo czerwony, wiadomo, świąteczny kolor. Tamten w pierwszym okienku był taki prawie że czarny, taka czerwień, naprawdę taka czarna. A tutaj mamy taką krwistą, ładną czerwień. Ja co prawda paznokci nie maluję takimi normalnymi lakierami, ale jak się trafi dziewczyna, która właśnie lubi takie lakiery, to na pewno się ucieszy. Numerek szesnaście mamy tutaj. Znowu coś leciutkiego. Okej, w numerku szesnaście mieliśmy gąbeczkę do makijażu. Tak jak mówiłam, że akcesoria to są takie buble i w ogóle tak ta gąbeczka moim zdaniem może być. Wiadomo, pewnie większa ilość z nas używa gąbeczek do makijażu zamiast pędzli czy tam czegoś innego. Gąbeczki są teraz naprawdę na topie. Ja nigdy z Maybelline nie miałam, zawsze właśnie miałam jakiś beauty blender albo jakiś tam schebę, więc sobie z chęcią wytestuję. Numerek siedemnasty, naprawdę zbliżamy się już do końca. A w siedemnastce mamy kolejną szminkę i to odcień sto pięćdziesiąt siedem. Zobaczcie, jakie te odcienie są wszystkie podobne. Tutaj już troszeczkę jestem zła na to. Spójrzcie. No wszystkie te odcienie są strasznie podobne. Nie podoba mi się to. Naprawdę nie podoba mi się to. To jest jeszcze taki bardziej Barbie kolor. Trzy pomadki, cztery, bo jeszcze jedna fioletowa. I o takich kiczowatych odcieniach, że tak powiem. Wszystkie do siebie podobne. No nie jestem z tego zadowolona. Myślałam, że ten kalendarz naprawdę będzie miał o wiele fajniejsze, lepsze produkty. Był taki duży, więc wydawało mi się, że to będą takie fajne, pełnowartościowe produkty, że sobie potestuję, spodobają mi się, będę je używała. No a tutaj na razie trzy prawie takie same szminki. Numerek osiemnasty. Znowu mamy tutaj pełno takiej Folijki, o, coś mamy tutaj w środku, dobra. To jest jak zawinięte. Kolejny lakier do paznokci. Spójrzcie. Tak wyglądał lakier z pierwszego okienka, tak z drugiego, zobacz. Ja wiem, że to jest trochę bardziej pod czerwień, a to jest czarny. Ale spójrzcie, jakie to jest podobieństwo. Ten kalendarz naprawdę nie chce być dobry, naprawdę, on się nawet nie stara. Numerek dziewiętnasty. Co tu będzie, co tu będzie? Czy to jest kolejna maskara do rzęs? Tak, to jest kolejna maskara do rzęs. Trzecia już w tym kalendarzu maskara do rzęs. Okej, możemy sobie potestować maskary, jaka nam pasuje. Mamy taką, taką, no i pełnowymiarową taką. Najbardziej się właśnie cieszę z tej. Cztery szminki, trzy praktycznie takie same, trzy lakiery, dwa takie same praktycznie. Nie fajnie, mi się to naprawdę nie podoba. Numerek dwadzieścia, już naprawdę zaraz kończymy to. Kalendarz jeszcze może ocalić swój honor. Już widzę, że nie ocalił, bo jest kolejna szminka. Okej, ale za to mamy inny numerek, dwieście sześćdziesiąt. Jest to taki brąz a la czerwień. Dobra, kochani, robimy swatcha tego. Hmm. Jest... O fuj, słuchajcie, to nie wygląda jak czerwony. No taki bardzo dziwny kolor, taki brązowo-czerwony, taki... Taki sobie. Numerek dwadzieścia jeden, coś malutkiego, leciutkiego. Mamy tutaj kolejną mini próbkę bazę. Mieliśmy już taką niebieską, z czego teraz mamy różową. Kojarzę, że jeszcze jest dostępna zielona. No co, baza też malutka. Myślę, że ją trzy razy użyjemy, trzy cztery razy. No chyba że ktoś tak oszczędza te bazy, to zostanie nam na więcej troszeczkę razy, ale mi się wszystko zrymowało. No ale spoko, no mała, no ale baza pod makijaż można stestować, można stosować niebieską, różową. Fajnie, że dali też różne, że nie tylko jedną, można sobie stosować, która nam ba- bardziej pomogła. Czy różowa, czy niebieska. Numerek dwadzieścia dwa. Mamy tutaj większe opakowanie, ale czy będzie lepsze? Nie, jest to lusterko. Nie wiem, nie chcę mi się komentować, naprawdę. Nie chcę mi się komentować już tego kalendarza. Wierzyłam w niego, naprawdę wierzyłam w ten kalendarz. Zwykłe lustereczko, nie ma żadnej filozofii, malutkie. Nie podoba mi się to, bo skoro kupuję kalendarz z kosmetykami, to chciałabym tutaj mieć kosmetyki, bo jakbym chciała akcesoria kosmetyczne, to bym kupiła kalendarz z akcesoriami kosmetycznymi. Numerek dwadzieścia trzy. Przedostatnie okienko, ja już jestem zawiedziona na maksa. Kolejny tusz do rzęs, ale mamy pełnowymiarowy. W szóstce była takie w coś, w dwadzieścia trzy takie podobne. No ale wiem, że Maybelline słynie z tuszów do rzęs, także dlatego dali pewnie do swojego kalendarza tyle tych tuszów. Fajnie, że mamy dwa pełnowartościowe, dwa mamy mniejsze. To było ok, w dwadzieścia trzy jeszcze ok. Coś tu jeszcze jest? Nie. Łudziłam się, że coś jeszcze dali. dwadzieścia cztery, ostatnie okienko. Czy uratuje honor kalendarza, czy nie? Uwaga, uwaga, uwaga. Słuchajcie, są dwie rzeczy chyba.
Tak mi się wydaje. Nie, nie, nie ma dwóch rzeczy. W dwadzieścia cztery mamy pełnowymiarowy bronzer. Taki ciepły dosyć brąz, bardzo, bardzo jasny, więc też nie wszystkim będzie pasował. O, taki naprawdę delikatniusi. No ale fajnie, że jest to produkt duży. Okej, kochani, podsumowanie, co znaleźliśmy w tym kalendarzu. Kosmetyczkę, jakieś lustereczko, gąbeczkę, cztery tusze, rozświetlacz, bronzer, jeszcze mam tutaj słocze, balsam do ust, trzy lakiery, dwa linery, dwie takie próbki bast pod makijaż, mini płyn do demakijażu, no i cztery pomadki, z czego trzy były praktycznie takie same, jedna jakaś brązowa, druga fioletowa, kosmetyczka. No i to tyle. Szczera moja opinia, oceniam ten kalendarz taki cztery, pięć na dziesięć. Niby miał pełnowartościowe produkty, więc one go uratowały, no ale bardzo mnie zniesmaczyła powtórki tych szminek, bo naprawdę te kolory bardzo mało się różniły. Jeszcze jakiś fioletowy. Nie, no i te lustereczko. Ten kalendarz miał potencjał. Przyznaję, marka Maybelline naprawdę potrafi mieć fajne kosmetyki, powinni je włożyć, zareklamować je, a oni postanowili włożyć jakieś takie miniaturki. Był fajny bronzer, był fajny rozświetlacz, dwa tusze do rzęs, tam jedna szminka była fajna. No więc nie ocenię tego kalendarza też na jakieś dwa na dziesięć czy jeden na dziesięć, tylko daję taką piąteczkę mu. Taki był pół na pół. Także co, kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę. I co? Widzimy się już niedługo. Pa, pa!